No i drodzy Państwo, jeszcze raz spróbujmy wygenerować naprawdę niesamowicie gorące brawa. Joanna Kaźmierczak, diamentowy dyrektor klubu Oriflame na scenie przed Państwem.
Dziękuję bardzo za te oklaski. Słuchajcie, no, tyle lat miałam okazję obserwować cudze awanse na tytuły dyrektora diamentowego i wyżej. I powiem wam, że jak tak sobie siedziałam po tej drugiej stronie, to tak sobie właśnie marzyłam, że ten moment kiedyś nastąpi, że ja też będę tym diamentem i też coś będę musiała powiedzieć. I powiem wam, że dzisiaj od samego rana mam takie bóle żołądka, że po prostu ściska mi wszystko, ponieważ bardzo się stresuję, że jednak nastąpił ten moment i muszę coś powiedzieć, ale tak właściwie to chcę. Słuchajcie, taka śmieszna rzecz się wydarzyła dzisiaj, idąc na tą galę dzisiejszą wieczorną, ponieważ pękł mi but i straciłam jeden pantofel, że tak powiem. I nie wiedziałam w ogóle, czy będę miała przed czym stanąć tutaj i co mi będzie pasować do mojej sukienki. I wtedy przypomniało mi się, że idąc na galę wyróżnień podczas konferencji w Rzymie, gdzie odbierałam tytuł dyrektora szafirowego, pękła mi sukienka. I słuchajcie, i mój mąż musiał jechać ze mną do hotelu i musieliśmy na prędce załatwić dla mnie jakąś kreację, no bo jak to wyróżnienie bez porządnej sukienki na szafira. I tak sobie zastanawiam, co to wróży, tak? Jakie tutaj będzie przesłanie tych sytuacji, że wtedy ta sukienka, dzisiaj ten but. Mam nadzieję, że to wróży kolejny tytuł. Mam nadzieję, że jak najszybciej, no bo to będzie spełnienie kolejnego marzenia. Ale tak do rzeczy. Bardzo dziękuję ludziom, którzy współpracują ze mną na co dzień. Zaraz przejdę w ogóle do podziękowań, ale na początek bardzo wzruszył mnie ten film, gdzie miałam okazję zobaczyć te wszystkie, większość twarzy, z którymi na co dzień współpracuję. A ta współpraca i ta droga do diamenta to też nie jest ten moment, kiedy jestem tutaj na scenie i mam okazję cieszyć się z wami i celebrować ten sukces. Dlatego, że ta droga do diamenta to jest droga przez nieudane spotkania, przez to, kiedy ludzie nie odbierają ode mnie telefonu, przez to, kiedy odchodzą ode mnie liderzy, przez to, kiedy odpada dyrektor. To są te dni, wieczory, kiedy płaczę w łóżku, kiedy mój mąż mnie pociesza, że znowu ktoś mnie zawiódł. Tak? To wtedy się robi diamenta, nie teraz, kiedy się stoi na scenie.
I właśnie dzisiaj jest ten moment, kiedy mogę się pochwalić, mogę celebrować ten sukces. Natomiast właśnie to te trudne momenty w mojej pracy przez ostatni okres, tak, rok temu, 2 lata temu, kiedy wtedy mi nikt nie zauważał, bo nic się takiego fajnego u mnie nie działo, a ja właśnie wtedy byłam bardzo spięta i skoncentrowana na swoim celu. To właśnie były te chwile, kiedy już wiedziałam, że ten awans przyjdzie, tak? Ponieważ fajnie się idzie do przodu, kiedy wszyscy ci gratulują, kiedy jest euforia, jest wsparcie ze strony otoczenia, bliskich ludzi. Natomiast to nie wtedy robimy awans, tak? Awans jest wtedy, kiedy przetrwamy trudne momenty, a jedno, co jest pewne, to że te trudne momenty są przed każdym, kto chce iść do przodu. I to jest gwarant. Dzisiaj jest też moment, kiedy mam okazję, mam ten zaszczyt podziękować osobom, które są właśnie, przyczyniły się do tego mojego sukcesu. Pierwsza osoba, najważniejsza, to jest sponsor, tak? Moim sponsorem jest Iwona Gieszkiewicz z Mirosławem, z Mirkiem mężem. Także brawa dla nich. 13 lat temu zaprosili mnie do współpracy na tańsze kosmetyki, dla tuszu do rzęs, zapisałam się do nich i powiem wam, że zobaczyłam życie, które mnie zaskoczyło. Z życia moich rodziców, rodziców, którzy byli skoncentrowani na oszczędzaniu, na odkładaniu całe życie, żeby sobie coś kupić, zobaczyłam życie ludzi, którzy podróżują po całym świecie, którzy spełniają swoje marzenia, świetnie się bawią, w ogóle mają totalnie odjazdowe życie, szczęśliwe i radosne. Ja sobie wtedy pomyślałam, że teraz mam właśnie wybór. Dzisiaj decyduję, czy będę dalej podążać tą drogą moich rodziców, których bardzo kocham, natomiast którzy całe życie muszą sobie czegoś odmawiać, czy pójdę drogą Iwony i Mirka, którzy zaoferowali mi spełnienie wszystkiego, o czym w życiu pragnę. No i podjęłam decyzję, że dołączam do Iwony, do Mirka. I to, co sobie bardzo cenię we współpracy z nimi, to to, że pomogli mi stać się niezależnym liderem. To to, że oni mnie nigdy nie ciągnęli za uszy, żebym pracowała, żebym robiła to, co do mnie należy.
Iwona bardzo dużo ze mną rozmawiała i mnie stymulowała do mojego takiego autonomicznego rozwoju. Iwona nie jeździła ze mną na prezentacje, pokazy, promocje, ale pokazywała mi, co ja mogę osiągnąć w Oriflame. I bardzo podziwiam ją za to, dlatego że faktycznie nauczyła mnie tutaj być samodzielnym liderem. I właśnie takie jest też moje marzenie, żeby moi liderzy również byli tak samodzielni jak ja przy współpracy z Iwoną.
Dziękuję.
Także bardzo dziękuję moim sponsorom.
Ja dziękuję.
Kolejna bardzo ważna osoba w moim życiu to jest mój mąż. Mój mąż, z którym mamy dwa bardzo podobne charaktery, więc w domu jest bardzo ogniście i gorąco. <laughs> Wiele bardzo nas łączy, wiele nas dzieli, na pewno różnice zdań, ale bardzo się cieszę, że mój mąż zakochał się tak jak ja właśnie w stylu życia, który oferuje nam firma Oriflame i razem teraz możemy robić ten biznes. No i oczywiście tutaj wsparcie też ważne dla mnie ze strony fajnego kierownika, którego mamy teraz, Tomka, który też był na filmie. Jest świetną osobą, bardzo pozytywną, którą miło jest mieć koło siebie na co dzień w pracy w filii we Wrocławiu. No i najważniejsze podziękowania składam do osób, które stanowią o tym moim sukcesie. Osób niezależnych, osób, które są skoncentrowane na swoich celach, których nie muszę ciągnąć za uszy i które pójdą do przodu i wierzę w to, że tak jak ja osiągną poziom dyrektora diamentowego, ponieważ skoro ja to zrobiłam, to każda z tych osób jest w stanie to zrobić. I chciałabym na środek zaprosić przede wszystkim wszystkich moich dyrektorów i moich liderów, którzy się zakwalifikowali tutaj, ponieważ to jest ogromny zaszczyt, że właśnie ta grupa dzisiaj tu przyjechała i bardzo Wam serdecznie dziękuję, a także tym osobom, które dzisiaj tu nie dotarły, ale to jest nasz wspólny sukces i dziękuję Wam za to, że jesteśmy razem. Zapraszam Was na scenę.